No to jesteśmy na miejscu TESHA MUTNA. Będzie się tu działo, kochani. Oj, będzie się tu działo. Przybyliśmy tu nie po nic innego, jak tylko po to, żeby walczyć z Dettlaffem i go oczywiście zabić przy pomocy Regisa. Mam nadzieję, że Regis dotrzyma słowa i stanie po mojej stronie.
Ładnie tu.
Prawda?
No dobra.
Piękny widok na całą dolinę.
Słuchajmy się w dialog.
Pogodny dzień można nawet dojrzeć zarys Duntyn.
Szkoda, że przychodzimy tu w takich okolicznościach.
Tak, szkoda.
A pogadajmy sobie z nim jeszcze trochę.
Masz mi za złe, że nie uwolniliśmy Syanny? Że nie spróbowaliśmy załatwić tego pokojowo?
Trochę. Chociaż może się oszukiwałem, uczepiłem się tego pomysłu, bo chciałem wierzyć, że jest jakiś sposób na naprawienie tego wszystkiego. Ale czasem sprawy zachodzą za daleko. Muszę się z tym pogodzić.
Niestety, Regis, niestety.
Regis, daj znać ukrytemu, że przybyliśmy na miejsce spotkania. Niech wezwie Dettlaffa.
Do dzieła.
Intial cesu temais.
Jaskinia ukrytego. I od sam ukrytych. Orianka zdziwiona. To kto? Jakaś Bruksa albo Alp? Bruksa. Garkain. I oto sam Dettlaff. Tak, koleżko. Wstaw się na miejsce. Będziemy walczyć. Kurczę, nie pamiętam, czy mam na mieczu olej nałożony przeciw wampirom. Mam nadzieję, że będzie okazja, żeby sobie to sprawdzić. I ewentualnie nałożyć.
Nie mogliście mnie znaleźć, więc wymusiliście spotkanie.
Nie dramatyzuj.
Po co?
Wiesz po co.
Męczy mnie zgadywanie, co ludzie mają na myśli, więc wysłów się albo daj mi spokój.
Krótko, zwięźle i na temat, czy może damy mu szansę? A, chłopie, nie oszukujmy się.
Przyszedłem cię zabić.
Krótko i do rzeczy.
No.
Jakie to odświeżające.
Regis, nie rób mi tego. No. Kamień serca. Miał z nimi dwoma walczyć, to krucho by było.
Spróbuj, Wiedźminie.
Tego się nie spodziewałem, że to Regis z nim będzie walczył. O, czekajcie. To jest ten moment chyba. No popatrzmy, jak sobie tam radzą. Całkiem, całkiem. Napieprzają się. Dość przyjemnie to. Trudno powiedzieć, kto jest kto i kto wygrywa. Dobra, <laughs> koniec oglądania. Rzućmy okiem. Cyk. Olej przeciw wampirom. Na miecz. Założone, gotowe. Tak? Tak. Tu mamy zbroję taką. Może byśmy zmienili zbroję na... Dużo słabsze, jak widzimy. Miecz. A, obrażenia daje większe, ale ten ma zaklęty i ten zostawiam. O, jeszcze, kochani, jeszcze bombki sobie rzucimy. O właśnie. I do dzieła. Oj, oj, oj. Jest Geralt, już myślałem, że nie będzie walczył. Już? No bez jaj. Aha. Aha. Regis odpadł, zostaliśmy sami. No to grubo.
Trzeba było ją tu przyprowadzić. Zawiodłeś mnie!
Zabijałeś niewinnych. Nie jestem ci nic winien.
Czekajcie, muszę się... Geralt, napieprzaj młynkiem, napieprzaj, nie krępuj się. Wszystko broni, no skurwysyn.
Ja pitole, no nieźle. Wszystko mi obronił. Super. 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 Ach, dobra. Uwaga. Oj, się chyba się zmienia. No. Chyba się zmienił w tego potwora z plakatu.
Lepiej zacznij się do nich modlić.
Kurwa. Co to było? Ale mi ktoś przydupił. Ach, szlak. Gdzie jest Quen? Ja pierdolę, te nietoperze to są obłędne. Jak mi przyjebał znowu. Dobra, udało się mi. Quen. Jedziemy z koksem. Coś się dzieje. Pięknie, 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 pięknie. Chyba jest dobrze. Albo i nie. O kurwa. Ale mam czarną krew zaszytą. Więc generalnie powinno być git. Czekajcie. Co to kurwa mać tutaj mi się zrobi? Co to za jakieś nie wiadomo co? Dettlaff. No ładnie się zmienił. Spieprzam. Tu też jakiś Dettlaff. Nie wiem co to jest, ale lejemy. Lejemy. Ale mi przydupił. Jaskółeczko, powiedz przecie, lecz Geralta na tym świecie. Bo jeszcze troszkę i jest po mnie, a nie chciałbym tego, jak Boga kocham. Dobra, chyba jeszcze jeden został.
Jak mi zajebał? Po mnie. Po mnie. Ja już nie mam jaskółki, kurwa, grubo. Grubo, grubo, grubo. Nie wiem, czemu puszczyk mi też nie działa. <laughs> Przewroty w przód to jest coś, co opanowaliśmy do perfekcji. Czekajcie, zapnę sobie kłem. Albo nie, zrobię to tak. Coś się dzieje. Znowu. Nie wiem co. Tam jest skurczysyn, wyszedł. Pięknie, leż kurwo zjadzie. Ścierwo pierdolone. Dobrze, że Geralta mam tak wymaksowanego, że ja pierdolę, bo inaczej kurwa ja bym tu nie dał rady chyba. Na tym poziomie, co ja gram, krew pod łzy. Pff. Masakra. Regis żyje. Jak żeby inaczej. Pamiętajcie, że wampira trudno zabić. I pamiętamy, że Regis powiedział, że wampira może zabić tylko wampir. Więc Regis do dzieła, idź go dobij. Regis. Sam mówiłeś, że wampira może zabić tylko wampir. Popatrzcie się, on się już regeneruje, ja pierdolę. Spoko.
Ja się nim zajmę.
No ja myślę.
Odejdź.
To nie...
Nalegam.
Chyba mu poprzegryzał wszystkie tętnice. No raczej tak. I oto w tym momencie walka z Dettlaffem dobiegła końca. Regis zaczął i Regis skończył. My zrobiliśmy w zasadzie swoje. Ale to można powiedzieć Regis dokończył dzieła.